Jesteśmy na sesji zdjęciowej tegorocznej edycji konkursu Miss Polonia 2025. Są z nami 24 finalistki, które zostały wybrane w drodze castingów i eliminacji regionalnych. Wielki finał już 22 czerwca na żywo w telewizji polskiej TVP2. Zapraszamy serdecznie do oglądania. A dzisiaj zachęcamy do obejrzenia tego, jak wyglądają kulisy dzisiejszej sesji. Zobaczcie, co tutaj się dzieje.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over.
Hej, z tej strony Weronika Sienkiewicz, jestem finalistką Miss Polonia 2025. Dzisiaj przebywamy na sesji zdjęciowej, która będzie prezentowana podczas finału, który już 22 czerwca w TVP. Myślę, że wszystkie się bardzo cieszymy z tego, że możemy się zaprezentować i pokazać swoją indywidualność, ponieważ w tym konkursie właśnie na to stawiamy. Każda jest zupełnie inna, każda prezentuje zupełnie inne, ale bardzo pozytywne wartości. No i wydaje mi się, że to jest piękno właśnie tego konkursu.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here. Stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way.
Fell to the pressure of the outside.
Feel like taking.
Nazywam się Gabriela Rogala. Dzisiaj jesteśmy na sesji zdjęciowej. Emocje są naprawdę bardzo duże. Dzisiaj z dziewczynami mamy masę zdjęć i wywiadów. Myślę, że spędzamy wszystkie razem fajnie czas, dogadujemy się, poznajemy się również bliżej. A do gali już tak naprawdę zostało niewiele czasu, bo gala finałowa już 22 czerwca. Także tutaj wszystkie się prężnie przygotowywujemy.
Cześć, znajdujemy się dzisiaj na sesji zdjęciowej do Miss Polonia i my jako team Estée Lauder dzisiaj mamy przyjemność przygotowywać dziewczyny do tej właśnie sesji zdjęciowej. Słuchajcie, z dziewczynami pracuje się rewelacyjnie, wszystkie są piękne, uśmiechnięte, życzliwe, no i oczywiście pełne energii do zdjęć. Także czekamy na efekty i zapraszamy wszystkich do obejrzenia finału.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here. Stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way.
Fell to the pressure of the outside.
Feel like taking over.
Come to me. Let me help
'Cause there ain't no way.
Let me guide you to revive.
No way.
Organizatorzy bardzo o nas dbają, mamy zapewnione wszystko, czujemy się pięknie, no pracowicie, bo zdjęć jest do wykonania naprawdę wiele, nagrań i nagrań produktowych także, no ale to jest taki test przed tymi 2 tygodniami, gdzie będziemy miały taki intensywniejszy czas na zgrupowaniu w Zakopanem.
Przygotowujemy się intensywnie do finału. Jak się czuję? Jestem bardzo podekscytowana, ale też szczęśliwa i nie mogę doczekać się właśnie tego całego procesu, tych nowych doświadczeń, nowych wyzwań i cieszę się, że będę mogła wykorzystać właśnie w tym procesie te swoje wszystkie umiejętności, które szlifowałam przez ostatnie lata. No i wierzę też, że jest to dla mnie ogromna szansa, którą chciałabym jak najlepiej wykorzystać, ale ogromnie, ogromnie się tym cieszę.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light.